Teraz. O, jest gwiazda.
Jest gwiazda.
Tak? Na samym szczycie choinki.
Może być. Dobra. Teraz stroimy, tak?
Teraz, teraz pan.
Teraz bombki.
Bombki.
A ty już tu niesiesz?
Tu ten.
Tak będzie wyglądało nasze gwia... ten drzewko świąteczne na nowym domu. To są szklane bombki. Daj, to mama weźmie, wiesz?
Policzysz, czy są, ile jest potraw wszystkich?
Policz, ile jest potraw wszystkich.
Liczyłeś, czy nie?
Nie, tak.
I ile jest?
No dobrze.
Nic.
Dużo jest czy mało? Ty już gotowy do jedzenia? Tak?
Głodny jesteś? Tak?
Tak? Dobrze, zobaczymy zaraz, jak będziesz jadł, kochany.
Fajerwerki!
Ale poczekaj, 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 poczekaj.
Ojej!
Potrafisz czytać? Musisz przeczytać, czy to na pewno dla ciebie jest. Tak?
Moje Play-Doh dentysta!
Ale pomożesz też, może ty wiesz.
Moje Play-Doh!
O, tu jest Play-Doh?
Play-Doh masz i dentystę?
Tak!
Chciałeś takie?
Tak!
Tak? No dobrze.
Dobra, to niech każdy szuka jeszcze.
Gdzie jest moje?
No nie wiem. Chodź, sprawdzaj, dla kogo podpisane.
A co to ja dostałem? To chyba jest piżama.
No widzisz. Jeszcze Mikołaj widział, widział, że tata pisze, pokaż, tu gdzieś podpisane musi być, tak?
To jest twoje.
Mama tu jest?
Tak.
Aha, dobrze przeczytałeś?
A to jest moje.
A to jest twoje?
Tak.
Naprawdę? Dobrze. To otwieraj.
Każdy na swoją kubkę według tego.
Całe moje.
Mhm.
O, ja musiałem być bardzo grzeczny, skoro mi taką fajną piżamę Mikołaj tego.
O, ja też jaką piękną tą dostałam. Tunikę.
Co tu jeszcze jest?
Poczekaj, zaraz to zobaczymy.
Ja znalazłem książeczkę o piratach.
Książeczkę o piratach z naklejkami chyba, tak?
O kurczę.
Tak.
Widzisz, jest, jest książeczka też z pieskiem.
Piesek.
No, dobrze. To też jest twoje?
E, tak.
Na pewno? A gdzie jest twoje imię? Pokaż.
E, e, o tu na górze.
O tu, dobrze. Dobrze, tu na górze.
No dobrze, znalazłeś. Dobrze, że znalazłeś swoje imię, bo inaczej to wiesz.
Dobrze.
Ping, ping, ping.
Dobra, mama ma swoją kubkę.
Pingwinki. Tata.
Tata jest napisane. O!
A tu coś dla mamy chyba.
Ja mam książeczkę.
Książeczka kolejna.
A.
Tak.
Tata.
O czym jest ta książeczka?
Niech się zaprezentuje też.
Łezki botami.
O!
A mama tu już też, żeby była
Piękne.
Ja mam książeczkę łezki botami, tata.
piękniejsza. Książeczkę o Rescue Botach.
O, ale książkę oraz Cubota. Ojeja.
Rescue Rescue.
Jest Cubot.
No dobrze.
A wow, ja Dobra.
To? A to jest dla ciebie?
A co tam?
Jesteś pewien, że to dla ciebie?
Um, tak?
A przeczytaj.
Dlaczego? Gdzie napisało? Gdzie tam pisało, że to dla ciebie?
A przeczytaj. To chyba dla mnie jest akurat.
Tak.
No, tu pisze, tak?
Tu jest napisane, że...
Dominik.
No, no.
Dominik, tak?
Bardzo.
Samochody i co tam jeszcze masz?
Lisie.
I misie, który... A, to widzisz. To ten Mikołaj, widzisz, wiedział, że ty lubisz i samochody, i misie, tak?
Tak.
Dla kogo to jest?
Um, na taty.
Brawo.
Ojej, a tata to będzie zepsuty przez tego Mikołaja chyba w tym roku.
A to? Dla kogo to jest?
Um, do miska.
Dla Dominika.
Dawaj.
To twoje ubrania.
Ale... <clears throat> Tata to będzie miał w czym chodzić.
Um, to będzie moje.
Na pewno. Na pewno. Nie mógł znaleźć skarpet i chyba Mikołaj wysłuchał.
Wyczuł, tak. Mikołaj akcję, tak? Oj, chyba to...
Bumblebee!
No, Mikołaj chyba wie, że ty lubisz Rescue Boty, zobacz, bo co to jest?
Co to jest? Co to jest? Bo ja nie wiem. A to jakieś jest chyba ubranie, co?
Bumblebee!
Może piżama? Chyba piżama to jest, tak? Do spania.
I za mała
No, co tu jeszcze? A może to teraz, tak?
To jest na mnie.
Tak? A gdzie jest napisane?
Um, o tu.
O tu, dobrze, to otwieraj. To my też teraz otworzymy taki prezent, na który pisze, że Magda i Miłosz.
Widział mnie i
Dostaliśmy piękny dzwonek, piękną ozdobę.
jeszcze
Ale, ale to jest, ale to jest, ma, dla, tu pisze mama i tata.
Ale, ale, la, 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 la. Powoli, powoli.
Tak, widzimy mama i tata właśnie.
Mikołaj wie, komu daje rzeczy.
Teraz się podzielimy.
To jest spodnie. I kolejne.
Spodnie i koszula, tak? O, widzisz, to Mikołaj ci nawet przyniósł ubranko też, tak? Tak jak co roku.
Pokażemy to, co jest razem. Znowu Dominik.
Tak?
Znowu Dominik? O kurcze. Ten Mikołaj bardzo chyba wybacza, wybaczający jest.
A, dobrze, dziękujemy Mikołajowi za taki fantastyczny prezencik.
Hej, to jest jakieś pudełko.
Jaka prześliczna koszula dla Dominika.
To jest jakieś pudełko.
No i pudełko. Co to jest?
Pająk.
To jest pająk.
O, jakiś Spider-Bot.
Spiderbot Dominik, czyli pająk.
Tak.
Nie Rescue Bot, tylko Spider-Bot, tak?
Otwieraj książkę.
Ale, ale, dobra.
Ale to jest też Dominik.
No to otwieraj, no.
Ojej.
A moje auto Bibi.
A jakie auto!
Ale auto.
Dziękuję Mikołajowi za perfumy.
No, no.
Wow, ale auto!
Em, Milo, to na ciebie.
Dobrze, dzięki stary.
O,
O, ale gra!
M, M na to jest
Gra dla taty. O, jeszcze tata jest tutaj przecież.
No jest tata.
M, M, to napisane jest Dominik.
Tu jest napisane Dominik.
Tak.
To otwieraj.
O, małe pudełko. Myślałem, że to większe pudełko, ale jest małe.
Jaka to książeczka jest?
No.
M, M, to jest książeczka, która ma inne książeczki.
Tak. Pokaż. I ile jest tych książeczek? Dużo jest?
M, tak.
Cztery. Dobrze.
To moja książeczka. To jest M,
Książeczka kolejna.
Ale... A to, to, to było dla Miłosza prezent to był?
tatem, M, tatusiowi. O, jakie piękne.
Ale...
O, jakie piękne totko.
Jakie piękne.
Pokaż, aż popatrz, jaka piękna co książeczka.
M, tak.
Z kaczuszką.
Ale...
Z kwiatuszkami.
Będziesz czytał?
Tak.
No, no to fantastycznie.
A tata, a tata, pochwal się, co ty dostałeś.
A ja dostałem, wiesz co ja dostałem? Ja dostałem prawdziwy rejs. Takim szybkim samochodem chyba. Wiesz?
M, to też jest na ciebie. To też jest na ciebie.
Ale...
Nie, to chyba jest dla ciebie, Dominik. To twoje imię było.
Ja wyścigówą dostałem taką, wiesz co, rejs.
M, M, ja dostałem kilka samochodów, tata.
No, kilka samochodów dostałeś, tak?
Ta, tata. M, dostałem kilka samochodów.
Ale to będę wykorzystam na pewno.
M, kilka samochodów. Moje imię to jest tata, mama.
No, to jest twoja kubka, wiesz?
To jest moje imię.
No, dla, dla ciebie, tak.
No to szukaj.
M, M, M,
<laughs> Oj, Mikołaju, dziękuję ci, bo ja się tak zmagam z moim telefonem, a ty mi nowy telefon. A, dziękuję, Mikołaju.
M, tak.
Mama, nowy telefon to jest dla Mikołaja. Wow, dziękuję. A to chyba Mikołaj ci wiesz co dał? Tata? To jest chyba przejażdżka trzema autami i masz do, wy-
Ja wiem, ja wiem, to widziałem, czytałem już.
do wyboru z pięciu. Masz Audi R osiem,
I potem ma... No ja, wiesz, i mam...
M,
Ferrari chyba
In a test
Y,
Porsche, coś tam jeszcze.
from jeden fantastic.
O, M, I, M, I, K.
No, także...
Dominik, dobrze,
Dominik.
Także poszarżujemy, poszarżujemy.
rozpakuj.
M, książeczki.
Ale jakie? No o czym?
Jeden M tastuszką.
O taksówce.
Jeden o rakiecie.
O rakiecie.
M, a jeden o ciężarówce.
I o czym jest?
Chyba jeszcze takich nie miałeś, co?
No.
Nie. Dobrze.
To co super Mikołaj, co?
M, to jest mój.
I to jest też twój, no.
M, mój mały.
Mały twój.
No.
<laughs> Ale będziemy mieli czytania, Dominik. Tyle książeczek Mikołaj przyniósł.
A te kolaski.
Czekoladki przyniósł w kształcie Mikołaja, tak? No to od Mikołaja. To muszą być w kształcie Mikołaja. No, ten na koniec zostawiasz? Tak? A ten wiesz, że na pewno jest twój? Sprawdziłeś?
Um,
Przeczytałeś, że czy jest tam twoje imię?
um, tak.
O.
Zostało tylko na mnie. Co tu jest ten pudełko?
Domisiła, wiesz co, może ten najpierw otwórz.
Um, nie, ten.
Wiesz co, ten otwórz jednak.
A ten otwórz, wiesz?
O, otwórz.
Um, nie, najpierw ten.
Dominik.
No dobrze, uparł się.
Um, ten. Um, pierwszy.
Bo ten chyba, o widzę, już widzę, że będzie długo się trzeba będzie otwierać go, wiesz?
No, ten będzie długo już się otwierać, no.
To potem tata ci pomoże, a ty w międzyczasie tamten otworzysz, co?
Um, um, pudełko.
No pudełko, wiesz? I to pudełko, trzeba, tata pójdzie po nóż. Wiesz co? I zobaczymy, co jest w tym pudełku.
Um, um,
A ty otwórz ten prezent w międzyczasie, dobrze? Otwórz to.
um,
No, daj to, a ty otwieraj tamto, a ja nóż wezmę.
Tata otworzy ci nożem, a ty otwórz tamto.
um, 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 te pudełko ma brejca.
A skąd wiesz? A może nie ma?
Ma.
No dobrze, otwórz ten prezent i zaraz zobaczymy, co jest w tamtym pudełku.
Puzzle!
Puzzle?
Tak.
Pokaż. O, zwierzątka w puzzle. Ile zwierzątek jest na tych puzzlach.
Ojej.
No. Tak. Dużo zwierzątek, fajne puzzle.
Tak.
I co, otwieramy ten ostatni, tak?
A tutaj to chyba puste jest takie, bo to, to nie wiem, nie ma tego.
Puste jest, lekkie takie. Ja nie wiem, czy to coś Mikołaj dał.
Um,
Zaraz zobaczę. Prze-, przetnę nożem, to zobaczymy.
ja też idę z tobą.
No tylko tutaj przynieście. Chodź, siadaj na, na swój ten.
Dobrze. Chodź.
Brejca ma.
Nie, nie, nie sądzę.
No, otwieraj.
E, y, ma brejca.
Jest Blade?
No. Cieszysz się chociaż trochę?
Tak.
To nie połam.
Czy bardzo się cieszysz?
Bardzo cieszę się.
To pokaż jeszcze, zademonstruj. Teraz jest co?
Robotem.
Jest robotem, tak? To pokaż, jakim jest robotem. Pokaż robota.
M o tak.
Jest robotem, a zaraz będzie czym? Czekaj. Czym, czym, ale nie, nie, nie połam.
Ale nie, żebyś nie połamał.
O.
O, tak. A widzisz.
A teraz jest czym?
M helikopterem.
Heli- helikopterem jest. Ale super. Ojej, ja jeszcze chyba takiego prezentu nie miałeś. Super, co? No to chyba dziękuję trzeba powiedzieć temu Mikołajowi, wszystkim Mikołajom, co? Tak? Głośno, on na pewno słyszy.
Dzięki, Mikołaju.
On tam już na pewno mówi, o ho, ho, proszę bardzo, proszę bardzo. Tak?
Myślałem, że Mikołaj mówi papa do misku, mamo i tato.